No siemanko, szanowanko, z tej strony to mnie Juniorski. Moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj w gierkę, w której to niczym Kevin sam w domu uciekamy przed złodziejaszkami. To Home Clash. Otóż była aktualizacja <laughs> na walentynki. Nie wiem oczywiście dlaczego dostałem to tak późno, ale tutaj też mamy jeszcze dwa, widzicie? Więc moi drodzy, na dzisiejszym odcinku przejdziemy sobie może te dwa odcinki, ponieważ jak się tutaj dowiemy, to Lester i Felix będą mieli swoje dziewczyny. Dokładnie. Let's serve up some trouble by ruining Felix and Lester's date this Valentine's Day. Czyli, że to jest właśnie teraz walentynki i one tutaj musimy zrobić tutaj psikusa też tym dziewczynom od Lestera i od tego łonego, co nie?
Hey, boss.
O.
Hey, boss. Meet my girl, Dina. Ain't she lovely?
Dina.
Lester, go fetch me a drink now.
Oh.
Co? <laughs> Przynieś mi teraz jakiegoś drinka, a ten się tutaj zdenerwował. O, i on teraz jej gra na gitarze.
La, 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 la. La,
Okej?
Boss,
Czyli on się zakochał w niej.
la, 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 la.
<gasps> Ooh.
A ten się zagotował.
Oh, I'll impress her with my famous pie.
Okej? A, czyli teraz muszę jej tutaj zrobić jakieś ciasto. Dobra, moi drodzy, ciśniemy sobie teraz fajnie, pięknie.
One of these days, Lester's really gonna get it for me.
Find something to scare her, czyli musimy ją teraz przestraszyć. Jak zwykle najprawdopodobniej te wszystkie przedmioty, które potrzebujemy.
Hey, you! Stop right there!
A że tak od razu? Co za typ? Bo wydaje mi się, że w tym garażu oczywiście będziemy mieli przedmioty, które my już potrzebujemy. Tam jakiś młotek był. Nie wiem, czego potrzebujemy, ale na razie uciekamy przed... O Jezus, przed Felixem. Dobra, czy ja tutaj Dobra. Dobra, udało mi się wskoczyć, spoko. Szukamy teraz jakichś przedmiotów. Bardzo... O, tutaj chyba coś potrzebujemy. Dobra, wejść to. Shrink Toy Mouse. Okej. Shrink Toy... O, tu jest jakiś nóż, dobra. Gdzie on jest? On gdzieś tutaj chyba będzie, prawda? Za chwileczkę. Czekaj, to sobie też weźmiemy, bo to chyba też potrzebujemy, bo widzę, że tu są jakieś nowe przedmiociksy.
When I see that little rascal again, I'm gonna crush him.
Dobra, weźmy to wszystko i co tutaj mamy? Tutaj mamy ciasto, dobra.
One of these days, Lester's really gonna get it for me.
Przekrawamy ciasto i wydaje mi się, że Shrink Toy Mouse, czyli będziemy musieli tam wsadzić może myszkę? Tak mi się wydaje. Dobra, moi drodzy, ciśniemy. Tylko najgorsze jest to, że ja tutaj nigdzie nie mogę wyjść i już widziałem, że Felix, czy tam Lester, już teraz nie pamiętam, jak oni się nazywają, u góry była chyba ta myszka, widzicie?
Oh, boss is gonna be so pleased if I find the money. <laughs>
On tam jest i tam jest jakieś opakowanie, widzieliście? Toy Mouse chyba tam będzie, najprawdopodobniej, tak mi się wydaje. Dobra, wbijamy teraz tu na górę. Tam sobie Lester idzie. To jest Lester chyba, nie? Czy Felix? Już kurczę nie pamiętam, jak się kto nazywał. Ale no dobra, niech on sobie zejdzie na dół, tak żeby on mnie nie zauważył i wejdziemy do tego pokoju, ponieważ tutaj najprawdopodobniej będziemy mieli tą myszkę. Dobra, wchodź tutaj szybko, okej. Zamykamy za sobą drzwi. Pyk, okej. I co teraz tutaj, co nie? Dawaj, okej, jest myszka.
Wee! Wee!
Spoko. Shrink Toy Mouse.
Wee!
Jak ja mam ją pomniejszyć? Jak ja mam ją... O, moment, moment, moment. Tu jest jakiś kabel, tu jest to. Oh my god! A, bo ja miałem najpierw zaizolować to wszystko, no tak. Czyli, moi drodzy, zbieramy sobie, czekajcie, zbieramy tutaj, <laughs> zbieramy, jak to się nazywa? No tą taśmę klejącą, musimy to tam zaizolować, ok? I później ciśniemy dalej, żeby właśnie pomniejszyć tą myszkę. Dobra, ciśniemy jeszcze raz. Niestety zostały mi chyba tylko i wyłącznie 23 sekundy, aż mi się skończy moje paliwo, co nie? Dobra, lecimy jeszcze raz, tylko musimy uważać, ponieważ Felix i Lester znajdują się na dole. No i szkoda, że kurczę, ja tam nie zaizolowałem tego. No widziałem, że tam jakiś prąd jest i tak dalej, no. Dobra, bierz teraz to. Wydaje mi się, że tu chyba jest. Jest tutaj ktoś? Dobra, oni tam są. Czekaj, bo ja muszę wziąć jeszcze ten nóż. Dobra. I teraz udamy się na górę, ponieważ z racji tego, iż oni są teraz w kuchni, to my sobie po prostu pójdziemy tędy.
I mean, who even eats this healthy crap? Where's the good stuff at?
Dobra, wejdziemy po tej drabinie na górę, weźmiemy sobie tą myszkę i wydaje mi się, że w tej pralce po prostu pomniejszymy tą myszkę i zobaczymy, co dalej musimy zrobić. Ale najprawdopodobniej tą myszkę będziemy musieli wsadzić właśnie do tego ciasta, żeby ją przestraszyć. Dobra, dajesz tu, ok, trzeba teraz zaizolować. Pyk, dobra, teraz tutaj shrink toy, widzicie? Wsadzamy tą myszkę, ok? Open the door of washing machine and pick the mouse. Ok, teraz jest pomniejszona, a to nie, wiecie co? To nie była ta pralka, to była chyba suszarka. Uwaga, uwaga, uciekamy stąd.
Hey, you! Stop right there!
Dobra, na spokojnie. I co teraz? Tu w ogóle też coś jest dziwnego.
When I see that little rascal again, I'm gonna crush him!
A tu jest jakaś łopata. Weź mi tą łopatę. Dobra, i co teraz? Co tutaj możemy tutaj coś zrobić? Nie, na razie tutaj nic zrobić nie możemy, ale wydaje mi się, że po coś to tutaj nam będzie potrzebne. Dobra, moi drodzy, bo musimy teraz uciąć sobie kawałek tego tortu. Musimy coś zrobić chyba jeszcze z tą wodą i tak dalej. Dlatego też ja sobie wskoczę szybko tu. Dobra, o nie, on zaś jest w kuchni. On, chociaż? On jest w kuchni? On jest w kuchni, tylko on teraz tam stoi, co nie? Dokładnie, on teraz chce wyjść na dwór. Dobra, wyszedł sobie na dwór. Na spokojnie możemy teraz tutaj chyba wszystko ogarnąć. Czekaj, utniemy sobie teraz tutaj kawałek ciasta. Dobra, bierzemy to i wydaje mi się, że my musimy zrobić teraz coś z tą ziemią, widzicie? Make the mouse undectable, czyli musimy zrobić tak, aby ta myszka była niezauważalna. Dobra, czy Lester tu... Nie ma go tutaj, okej, spoko, on znowu wszedł do kuchni. Także szybko sobie teraz polecimy tutaj do tego piasku? Czy my musimy zrobić z tego jakieś ciasto? Nie wiem, ale dobra. Widzicie, musimy to tutaj położyć. Okej, teraz pewnie łopata.
Where the movies at?
Dokładnie. I co teraz? Myszka? Nie, teraz chyba to. Okej, make the mouse on...
No i co? No i co dalej? Co ja mam teraz zrobić? Czy może czekać, zrzucimy to? Dobra. O! O, widzicie? Okej, dobra. I teraz place mouse in the pie. I teraz musimy wsadzić myszkę do ciasta. I najprawdopodobniej będzie to już koniec pranka. Pranku? Pranka?
<laughs> Oh, boss is gonna be so pleased if I find the money.
<laughs> Dobra, ciśniemy tutaj. On znowu jest u góry. Boss sobie coś tam ogląda, dlatego też mamy czas na to, aby wsadzić teraz to do ciasta.
<laughs>
Dobra, pyk. Run before Lester come. Okej, dobra, więc musimy teraz tutaj stąd szybko uciec, zanim on tutaj przyjdzie, ponieważ jak on tutaj przyjdzie, to może już być po ptokach. <gasps> Nie mam energii. Nie mam energii. Mogę tutaj kupić? Czekajcie, 100 coinsów, 500 coinsów, 10. Może kupmy sobie to. Dobra, mamy teraz 10. Okej, no i co teraz? Mogę się tego jakoś napić? Zbugowało się wszystko! O, resume. O nie! Ale miejmy nadzieję, że... O, jest, dobra, mamy. Uff.
Aha! Out of the way, boy.
Ooh.
Uciekaj.
<sighs> Here you go, love.
Proszę, kochanie. Oh my god!
Well, folks, happy Valentine's Day.
<laughs> Wszystkiego najlepszego na walentynki. No przecież to było miesiąc temu! You won! Dobra, ciśniemy. O nie. Jak ja mam teraz zaś tutaj odblokować ten kolejny poziom? Pewnie go znowu będę musiał kupić albo coś takiego. Czekajcie, wchodzimy tu. Watch video. This Valentine's Day, Felix plans to pull off the greatest trick ever, but we can't let that happen. How can we be? Okej, dobra, czyli on tutaj będzie jakieś triki robić. Już widzę, że będziemy musieli tutaj coś ogarnąć właśnie z bilardem, okej?
All right. Good one. Right.
Wow! <laughs> Jakie one są zadowolone i są zakochane w nim. Ja nie wytrzymam. W ogóle fajna patola te dwie baby, nie?
Can I watch my cartoons now?
<laughs> Oh my god.
Cartoons are for idiots. Snooker's what real men play. <laughs>
But
No but. Now set up my final trick shot.
Okej, dobra, czyli on chciał pooglądać bajki.
why do I always get stuck?
On chciał pooglądać bajki, a on powiedział, że bajki są dla dzieciaków, że prawdziwi faceci grają właśnie w bilarda bądź też snookera. Okej. Find something to distract Lester. Najprawdopodobniej będziemy musieli tutaj coś zrobić właśnie z tym bilardem, ponieważ on mu powiedział, żeby przygotował mu bilard. Okej, dobra, jest tutaj coś? Chyba nie ma, z tego co mi się wydaje. Dobra, więc możemy chyba stąd iść. Dobra, idźmy może sobie na zewnątrz. Z racji tego, iż oni są teraz w środku, to ja sobie pójdę teraz pooglądać, co mamy tutaj na zewnątrz.
I should just get Lester to make me something.
Dobra. Idziemy tu i widzę, że tu już mamy jakiś materac. Co to jest tutaj w ogóle? O.
Co tu się stało? Co tu się stało? A, ja spadam z tego, okej? Dobra, ja z tego spadam, więc już widzę, że będziemy musieli to wytrzeć jakimś ręcznikiem, który najprawdopodobniej znajduje się tam u góry w łazience. No i chyba będziemy musieli wyciągnąć te sprężyny. Dobra, ciśniemy na górę. Nie wiem dokładnie, gdzie oni teraz są.
Oh, Humpty Humpty Hum.
Może wejdźmy tu.
<laughs>
Oh my god!
Hey, you!
Jak ja się go teraz przestraszyłem!
Stop right... When I see that little rascal again, hey, you! Stop right there!
Oh my god!
Boss, I think there might be someone in the house.
Oni tutaj wszyscy byli!
<laughs>
<laughs>
Jak on mnie złapał przez ścianę?
We've got you now, kid.
Ale ja tam coś w tym pokoju widziałem.
Good luck escaping this.
Widziałem chyba takie szczypce właśnie, którymi będziemy mogli sobie uciąć, wiecie co? Będziemy mogli sobie uciąć te sprężyny i wziąć i później chyba najprawdopodobniej wsadzić do tego bilarda, żeby jak on znowu uderzy bilą, żeby tam może bila wyskoczyła. Nie wiem, zobaczymy za chwileczkę. Dobra, ciśniemy jeszcze raz. Wydaje mi się w ogóle, że oni od razu tam idą na górę, bo oni wiedzą, że tam są przedmioty, bądź też dwa lub też jeden, trzy, nie wiem, które my teraz obecnie będziemy potrzebowali. No co za obesrołki, no i on mnie chycił po prostu przez ścianę, no. Ja się go tak przestraszyłem, pamiętajcie, że jak mnie oglądacie, musicie ściszyć słuchawki, bo ja często, gęsto po prostu sobie krzyknę, co nie? Dobra, ten zaś tu jest, okej, spoko, uciekamy stąd.
Boss.
Może tędy trzeba wejść? Dobra, otwórz tu i co tu jest?
Oh, I don't know how much longer I can keep that egghead Lester around.
Jest tu coś ciekawego? <gasps> Okej. Jak ja mam teraz stąd wyjść tędy? Jak ja mam stąd... Dobra, wyszedłem, spoko. Czy on teraz może stąd wyjść, ten Lester obesrołek? Bo mamy już ręcznik, dobra, ale ja potrzebuję jeszcze to tamto. Tamto jeszcze potrzebuję, tak mega.
Boss, I could have sworn I saw that kid.
O Jezus. Co za obesrołek. Niech oni sobie po prostu stąd pójdą. <gasps> Spadłem. Ale nieważne, zobaczymy w ogóle, czy ten ręcznik działa. Wydaje mi się, że tak. Patrzcie. Podchodzimy tu. Okej, dobra, wycieramy to i teraz mogę na to sobie wskoczyć. Dobra, i mogę sobie wyciągnąć tę sprężynę. Do tego właśnie potrzebuję ten przedmiot, który się znajduje tam, a tam sobie po prostu cały czas Lester z tym drugim obesrołkiem chodzą. Dlaczego? Ja nie wytrzymam. Jak ja mam tu teraz przejść?
Hey, you! Stop right there!
Czekaj, może ja ich tutaj jakoś wezwę?
Hey, gonna get ya!
Ten zszedł na dół, dobra, a gdzie jest? A Lester jeszcze tutaj stoi. Sobie chodzi po tym pokoju. Dobra, poszedł do łazienki, więc teraz jest szansa,
When I see that little rascal again, where the movies at?
abym ja to wziął. Dobra, pyk i uciekamy stąd. Dobra, idziemy stąd. Wyciągamy, moi drodzy, sprężyny i musimy później najprawdopodobniej znaleźć ten pokój, w którym znajduje się ten owy bilard. Dobra, co tu jest w ogóle? O, nawet nie wiedziałem, że tutaj coś takiego leży, a nawet tego podnieść się nie da. No nieważne. Dobra, zbieramy teraz tą sprężynę. Tu, okej.
Pick the spring? Ok, use item wisely to prank the robbers. Czy to przypadkiem te pomieszczenie nie było też gdzieś tutaj u góry? Tylko ja za bardzo tutaj się nie chcę z Lesterem spotkać, więc my sobie pójdziemy tędy i będziemy po prostu patrzeć w każde okna, gdzie był ten bilard. Ale wydaje mi się, że ten pokój bilardowy jest tutaj, okej. Czy tu jest od... No nie, jak ja się mam tam dostać? Tędy, dobra, właśnie tędy. Okej, dobra, wychodź stąd, tu, pyk. I co? I teraz muszę to gdzieś tutaj po prostu wsadzić, ale do której dziury mam teraz tutaj wsadzić? A, dobra, widzę, widzę. Bile lecą tu, pyk, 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 pyk. Dobra, więc muszę to wsadzić tutaj. Okej, run before Felix and Lester come. Dobra, musimy stąd jak najszybciej uciec, ponieważ oni tutaj za chwileczkę przyjdą i się ich dziwne show zacznie. Dobra, przyszli już i co teraz? Pokaż. Okej. Pyk, pyk. <laughs> Pyk, bam. Okej, ta bila wleciała tutaj i teraz tak jak w Hello Neighbor. I wyleci chyba, co nie?
What a loser. Oh my God. Ugh.
O! <laughs> I teraz bila wyleciała, leci na niego, dobra. Ale to wszystko w zwolnionym tempie, a głos już tak jakby jest. Znaczy już go nie ma, widzicie, co się teraz tutaj dzieje? To ich tutaj zmiażdżyło i teraz oni mówią what a loser. Okej, dobra, i poszły sobie. Moi drodzy, udało nam się przejść Home Clash. Mamy tutaj co prawda jeszcze dwa pranki do przejścia, jeszcze jakieś stare. Stare z tego, patrzcie. Widzicie, mamy, to już żeśmy chyba sobie przeszli, co nie? Don't give up i później Turkey i tutaj jeszcze mamy, spójrzcie, Sticking Around, Interstellar Prank, okej. A czy tutaj coś mamy ciekawego jeszcze? Tu już chyba nic nie ma, tu już sobie wszystko przeszliśmy. Nie, tu jeszcze coś jest. Just Hanging Around i jeszcze Halloween Surprise. Nie, to już sobie też przeszliśmy. Dobra, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Home Clash, zostawcie koniecznie 1500 łapek w górę, to nie jest dużo. Lista wspierających, dziękuję. Komentarze dnia, dziękuję. No i subskrybujcie koniecznie moje wszystkie kanały. To jest najważniejsze, razem z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. Mam nadzieję, że się ten odcinek podobał. Na razie, dzięki, cześć!